12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Udało się? Dobrze. Jeszcze tutaj w walizeczce mam taki jeden maleńki elemencik, który będzie potrzebny do omawiania zawodu listonosza, ale wam go nie pokażę, bo to jest tajemnica. Uwaga. Tak, tutaj mamy o, emblemat, symbol Poczty Polskiej. I teraz słuchajcie, ze wszystkich strojów, które dzisiaj tutaj wam pokazywałem na sobie, największym problemem było zdobycie kurtki listonosza. Nigdzie w sklepie kurtki listonosza nie dostaniemy. Napis Poczta Polska, logo tutaj, prawda, ten znak firmowy, taki podobny do tego. A dlaczego? Bo listonosz jest funkcjonariuszem państwowym i wielu przestępców albo ludzi o złej woli, złych zamiarach mogliby sobie tacy ludzie kupić kompletny strój listonosza i udawać, że się jest listonoszem. I na przykład zapukać do drzwi staruszki i powiedzieć: dzień dobry, Poczta Polska, proszę otworzyć. A taka starsza pani bezbronna, łatwowierna, jakby te drzwi otworzyła, mogłaby być celem jakiegoś nieszczęścia, jakiegoś przestępstwa. Dlatego kurtek listonosza nie sprzedaje się w sklepach. Więc w jaki sposób ja tą kurtkę zdobyłem? Otóż już było tydzień czasu miałem zaledwie do pierwszego spotkania z taką grupą jak dzisiaj przyszłych czytelników i wtedy byłem w takim ogromnym stresie, skąd ja tą kurtkę zdobędę, jak tak mało czasu zostało, a tu dzwonek do drzwi, ting tong! Patrzę przez ten wizjer, a tu pani listonoszka. Otworzyłem, a wiem, że ta pani ma na imię Zuzia. Mówię: pani Zuziu, kochana, co panią sprowadza? Ona mówi: mam list polecony, proszę podpisać. Ja mówię: pani Zuziu, pani pozwoli do środka, bo ja mam sprawę. I mówię: pani Zuziu, kochana, potrzebuję kurtkę listonosza, nigdzie nie można kupić, a ja potrzebuję na spotkania z dziećmi mieć taki strój. A pani Zuzia była taka bardziej ostrożną taką kobietą i mówi: panie Romanie, za 2 dni dam odpowiedź, zobaczymy, co da się zrobić. Po 2 dniach zatelefonowała do mnie i mówi: mam dla pana kurtkę. Ja mówię: och, to wspaniale. A za ile pani mi będzie w tych stronach koło mnie? A za pół godziny. Słuchajcie, zamknąłem mieszkanie, pobiegłem do kwiaciarni, kupiłem duży bukiet róż. Jak pani Zuzia mi przyniosła tą kurtkę, to ja mówię: pani Zuziu, tutaj różyczki dla pani w podziękowaniu. A pani Zuzia, jak zobaczyła te róże, to mówi do mnie tak: o, panie Romanie, jeszcze nigdy takich pięknych kwiatów nie dostałam. Żeby pan był 30 lat młodszy, to bym wyszła za mąż za pana. Ale pani Zuzia nie wiedziała, że ja już od 40 lat mam swoją żonę i pewnie z takiej transakcji by <laughs> nic nie wyszło. Ale wracamy do tematu.